Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat podatków w kontekście uzyskiwanych alimentów. Najnowsza interpretacja podatkowa stwierdza, że tylko alimenty dla dzieci zwolnione są z podatku dochodowego, bez względu na wartość świadczeń. Jeśli wypłaty przeznaczone są dla byłych żon, mężów lub innych osób i przekraczają 700 zł miesięcznie, trzeba liczyć się z koniecznością zapłacenia podatku. Wartość ta budzi wątpliwości. Nie była bowiem zmieniana od 2007 roku. Interpretacja dotyczyła podatniczki, która otrzymywała alimenty od byłego męża. Sąd ustalił je w wysokości 2000 zł miesięcznie. Były mąż tych pieniędzy jednak nie płacił. Za pomocą kancelarii komorniczej udało się wyegzekwować jednorazową wypłatę alimentów w kwocie przekraczającej 4000 zł. Pojawiły się jednak wątpliwości dotyczące skutków podatkowych takiego świadczenia. Dyrektor Krajowej Izby Skarbowej wyjaśnił, że dla zastosowania zwolnienia istotne jest ustalenie, czy wysokość alimentów nie przekracza miesięcznie 700 zł. Nie jest przy tym istotna kwota wypłacana w danym miesiącu, ale miesięczna kwota zasądzonych wyrokiem sądu alimentów. W konsekwencji, gdy podatnik otrzymuje w jednym miesiącu kwoty należne za kilka miesięcy bądź lat, a w orzeczeniu sądu przyznano alimenty w wysokości nieprzekraczającej 700 zł miesięcznie, to przychód z tego tytułu nie podlega opodatkowaniu. Bez znaczenia dla celów podatkowych jest fakt skumulowania ich wypłaty, bowiem podstawę opodatkowania z tego tytułu stanowi nadwyżka należnych za każdy miesiąc alimentów ponad kwotę 700 zł. O opodatkowaniu przesądza więc miesięczna kwota wypłaconych alimentów. Dyrektor Krajowej Izby Skarbowej potwierdził, że po zakończeniu roku podatkowego należy zliczyć sumę faktycznie otrzymanych w danym roku alimentów. Nadwyżka ponad kwotę 8400 zł, czyli 12 razy 700 zł miesięcznie, stanowić będzie przychód do opodatkowania. Problemem związanym z zaległościami alimentacyjnymi są również odsetki. Zwolnienie z artykułu 21 ustawy o PIT dotyczy jedynie kwoty zasadniczej zasądzonych alimentów, nie dotyczy już odsetek od tych zaległości, które są opodatkowane. Formy przepisu nie potrafiła dotychczas zmienić nawet interwencja Rzecznika Praw Obywatelskich. A za przeoczenia ustawodawcy jak zawsze zapłaci podatnik. Dziękujemy za uwagę.